Kredki Polycolor. Dostępne w wersji klasycznej ze złotymi końcówkami i w wersji retro bez złotej końcówki. Wersja klasyczna dostępna jest w opakowaniach metalowych, drewnianych oraz w zwijanym etui. Wersja retro dostępna jest w opakowaniach kartonowych. Kredki Polycolor dostępne są również w zestawach w postaci wkładów. Są to kredki artystyczne, posiadają nasycone kolory oraz można nakładać je wielowarstwowo. Posiadają bardzo miękkie grafity. Są również permanentne, czyli są odporne na działanie światła oraz wody. Kredki akwarelowe Mondeluz. Dostępne są w wersji klasycznej ze złotymi końcówkami i w wersji retro bez złotej końcówki. Wersja klasyczna dostępna jest w opakowaniach metalowych, drewnianych oraz zwijanych etui. Wersja retro dostępna jest w opakowaniach kartonowych. Kredki Mondeluz dostępne są również w zestawach w postaci wkładów. Posiadają niezwykle miękkie grafity i nasycone kolory. Są bardzo dobrze napigmentowane i można je nakładać wielowarstwowo. To kredki akwarelowe, posiadają bardzo dobrą rozpuszczalność grafitów. Są światłotrwałe. W przypadku wersji klasycznej kredka Polycolor od Mondeluz wizualnie różni się długością złotej końcówki. W kredkach Mondeluz jest ona dłuższa. Kredki Progresso. To kredki bezdrzewne. Grafity pokryte są grubą warstwą lakieru. Kredkami można pracować na wiele różnych sposobów. Można również wykorzystać strużyny kredek i rozetrzeć je wiszerem. Tak jak kredki Polycolor czy Mondeluz, są to kredki artystyczne, można je nakładać wielowarstwowo. Są bardzo dobrze napigmentowane. Kredki Progresso Aquarel, czyli kredki akwarelowe Progresso. To akwarelowe kredki bezdrzewne. Grafity pokryte są grubą warstwą lakieru. Kredkami można rysować na wiele różnych sposobów.
Posiadają wysoką pigmentację i można je nakładać wielowarstwowo. Są to kredki akwarelowe, w związku z tym posiadają bardzo dobrą rozpuszczalność grafitu. Kredki Progresso Magic. To kredki bezdrzewne, zabezpieczone grubą warstwą lakieru. Posiadają trójkolorowe grafity. Można nimi rysować w tradycyjny sposób, bądź kontrolować kolory poprzez obracanie kredki lub ustawienie jej pod odpowiednim kątem. Kredkami można pracować również w podobny sposób do poprzednich kredek Progresso. Posiadają wyraźne kolory. Nie są światłotrwałe, akwarelowe czy wodoodporne. Podsumowując, z serii Progresso dostępne są Progresso klasyczne, Progresso akwarelowe i Progresso trójkolorowe Magic. Kredki Magic. To kredki o trójkątnym drewnianym trzonie i trójkolorowych grafitach. Do zestawu dołączony jest blender, który pomaga złagodzić przejścia kolorystyczne. Kredką można operować w tradycyjny sposób bądź kontrolować odcienie poprzez obracanie kredki lub ustawienie jej pod odpowiednim kątem. Blenderem rozcieramy wcześniej nałożone kolory. Kredki posiadają nasycone kolory, można je nakładać warstwami, a następnie blendować, uzyskując gładką plamę barwną. Kredki Tritone. To kredki o trójkolorowych grafitach w klasycznych drewnianych trzonach. Tutaj grafity funkcjonują podobnie tak jak w przypadku kredek Magic, są tylko inaczej oprawione. Można kredkami rysować w tradycyjny sposób lub kontrolować odcień poprzez odpowiednie ustawienie kredki.
Kredki Wax Aquarelle, czyli kredki woskowe akwarelowe. To kredki o bardzo miękkich akwarelowych grafitach. Charakteryzują się nasyconymi kolorami i bardzo dobrą rozpuszczalnością grafitów. Kredki Triocolor. To kredki o intensywnych kolorach oprawione w grube trójkątne trzony. Ta wersja dostępna jest w metalowych opakowaniach o grubości trzonu dziesięć przecinek cztery milimetra. Wersja kredek o kolorowych trzonach dostępna jest w opakowaniach kartonowych o grubości dziesięć przecinek cztery milimetra, a także dziewięć i siedem milimetra. Te trzony posiadają końcówki nielakierowane. Kredki nie są permanentne, można nakładać je warstwami, ale ilość warstw jest ograniczona. Posiadają miękkie grafity o intensywnych kolorach. Kredki Omega Jumbo. To kredki szkolne o grubych sześciokątnych trzonach. Posiadają miękkie i dobrze napigmentowane grafity. Można nakładać je warstwami, ale ilość warstw jest ograniczona. Kredki Dino. Kredki posiadają klasyczne sześciokątne trzony. Posiadają nasycone kolory i miękkie grafity, jednak w porównaniu do kredek Omega Jumbo i Triocolor są nieco twardsze. Można je nakładać warstwami, ale ilość warstw jest ograniczona. Kredki Triowax. To kredki typowo woskowe. Dostępne są w dwóch różnych rozmiarach trzonów: osiem i dwa milimetra i dziesięć milimetrów. Grafity są nasycone kolorystycznie, są również tłuste. Można nakładać te kredki warstwami, ale ilość warstw jest ograniczona. Tempera Stick. To kredki w plastikowych oprawkach. Po usunięciu zabezpieczającej zatyczki są wykręcane, dzięki temu można je zużyć do końca. Są niezwykle miękkie, pozostawiają gładką powierzchnię i posiadają intensywne kolory. Podsumowując, kredki Polycolor, Mondeluz, Progresso, Progresso Aquarelle, Progresso Magic, kredki Magic, kredki Triton oraz Wax Aquarelle to kredki artystyczne. Przy czym Polycolor i Mondeluz to również kredki światłotrwałe.
Kredki Triocolor, Omega Jumbo, Dino, Triowax i Tempera Stick to kredki szkolne, które również można wykorzystać do celów artystycznych. Można je nakładać warstwami, ale ilość warstw jest ograniczona.